Witam serdecznie, Szachowa Polsko, z tej strony Szparumen. Tematem dzisiejszego odcinka będzie partia, którą rozegrałem jakiś czas temu na Chess kropka comie w trakcie znanego już wszystkim turnieju Title Tuesday, gdzie w połowie turnieju miałem przyjemność zmierzyć się z czołowym zawodnikiem ze Stanów Zjednoczonych, Wesleyem So. Przejdźmy do szachownicy. Wesley So rozpoczął od posunięcia D cztery. Moją taktyką, moją strategią, aby tutaj nieść dobre widowisko połączone z całkiem niezłymi szachami, jest właśnie obrona Benoni przeciwko systemowi D cztery i gdy tylko rywal wychyli się drugim pionkiem o dwa pola, to ja automatycznie kontratakuję ruchem C pięć. Ideą ruchu C pięć jest to, że jeżeli rywal nie zareaguje, to oczywiście tego pionka będę chciał zbić, a nawet jeżeli uda mi się go w jakiś sposób przesunąć, to w przyszłości będę chciał postawić swojego gońca na najdłuższej przekątnej, dzięki czemu będzie to bardzo aktywna figura. Niespecjalnie też muszę się bać o swego rodzaju bicie na C pięć, ponieważ wówczas posunięcie E sześć sprawia, iż w przyszłości, czy to za pomocą skoczka, czy to za pomocą gońca, a nawet niekiedy za pomocą hetmana, tego pionka uda nam się odbić. Natomiast Wesley So tutaj bez wahania od ręki zagrał najbardziej krytyczne posunięcie, którym jest przepchnięcie pionka. Dlaczego jest to krytyczny ruch? Jest to krytyczny ruch dlatego, że białe dzięki temu posunięciu zyskują sporo przestrzeni. Proszę zobaczyć, iż teraz między innymi mój skoczek nie może wyjść na C sześć, samemu nie mogę postawić pionka na D pięć, a za moment białe będą mogły jeszcze dołączyć pionkiem na E cztery i wydaje się, że ta przewaga w centrum faktycznie z obiektywnego punktu widzenia powinna białym dawać lekką przewagę. Natomiast jak to zazwyczaj bywa w szachach, jest coś za coś i tutaj dzięki temu, że rywal ma tak wysoko wystawionego pionka, to ja dzięki temu mogę go bardzo szybko na nim tak naprawdę zbudować kontratak. Dlatego gram posunięcie E sześć. Oczywiście bicie na E sześć też nie jest zbyt dobrym pomysłem, ponieważ odbijamy do centrum i teraz warto zauważyć, że ja posiadam czarnymi dwa pionki w centrum, podczas gdy rywal ma jednego, co może sprawiać przy, w przyszłości rywalowi jakieś problemy ze względu na szybkie posunięcie D pięć, przykładowo poskoczek C trzy, D pięć. Okazuje się, że to czarne dysponują bardzo silnym centrum pionkowym. Dlatego Wesley oczywiście się na to nie zdecydował, zagrał posunięcie skoczek C trzy, aby jeszcze ten punkt D pięć wzmocnić. Dlatego nastąpiły wymiany. Oczywiście bicie pionkiem, tak aby zachować właśnie tę przewagę w centrum. Warto zobaczyć, że teraz rywal posiada dwa pionki centralne na liniach E i D, za które właśnie uważamy pionki centralne. Ja posiadam jedynie pionka na linii D, dlatego to może sugerować, iż w przyszłości, jeżeli uda mi się zrobić roszadę, to właśnie swoją wieżę ze skrzydła królewskiego bardzo chętnie chciałbym postawić na półotwartej linii, na której będzie czuła się dość aktywnie. Dlatego gram posunięcie D sześć, póki co wzmacniam łańcuch pionkowy. Rywal gra E cztery, czyli robi podobnie.
Również stara się tutaj wykorzystać w pełni swój potencjał. No i rzecz jasna G sześć, czyli bardzo tematyczne zagranie, e, które właśnie już tak naprawdę swój początek miało w drugim posunięciu, kiedy to za pomocą ruchu C pięć naszą ideą było właśnie to, aby wymusić na rywalu przesunięcie pionka, dzięki czemu w niedalekiej przyszłości wyjście mojego gońca na pole G siedem będzie jeszcze aktywniejsze. Generalnie w większości przypadków moim planem jest wyjście gońca na G siedem tuż po zagraniu ruchu G sześć, aczkolwiek rywal zagrał według mnie niedokładną kolejność, ponieważ posunięcie skoczek F trzy oczywiście jest bardzo często spotykane i właśnie przez to, że jest bardzo często spotykane, bardzo dobrze jest wiedzieć, dlaczego to nie jest najdokładniejsza kolejność i w jaki sposób można ją wykorzystać. Ponieważ w obronie Benoni, jeżeli mielibyśmy możliwość zdjęcia po jednej figurze ze strony białych i czarnych, to po naszej stronie chcielibyśmy zdjąć białopolowego gońca z C osiem, a po stronie rywala chcielibyśmy zdjąć skoczka z F trzy. Dlaczego? Spójrzcie, że rywal ma pionki centralne ustawione po białych polach. Jeżeli udałoby mu się zagrać H trzy, to okazuje się, że nasz białopolowy goniec tak naprawdę nie ma możliwości na jakiekolwiek, nie ma, nie ma żadnych perspektyw. A skoczek rywala bardzo chętnie chciałby się w przyszłości niedalekiej e, przestawić na pole C cztery, skąd będzie atakował naszą największą słabość pozycji, bo tak to trzeba nazwać, czyli pionka D sześć. I jeżeli byśmy zagrali goniec G cztery w tym momencie, to problem polega na tym, iż przeciwnik ma posunięcie hetman A cztery. Dlatego moim, moi drodzy, bardzo sprytną rzeczą, jaką możemy zrobić w tym momencie, jest wtrącenie ruchu A sześć, na który, aby nie dopuścić do ruchu B pięć, w dziewięćdziesięciu procentach przypadków rywale odpowiadają ruchem A cztery. I teraz, kiedy zagramy gońcem na G cztery, okazuje się, że groźba szacha na A cztery dłużej nie istnieje. Oczywiście ten szach na A cztery, jeszcze dodam, jest istotny z tego powodu, iż jeżeli teraz zagram skoczek B D siedem, to rywal może zgodnie z planem odejść na D dwa, a co więcej, za moment grozi H trzy i okazać się może, że mój goniec zostanie złapany z uwagi na to, że tych pól dla siebie zbyt dostępnych wielu nie ma, a za moment G cztery wisi w powietrzu. Dlatego A sześć możemy tutaj oznaczyć wykrzyknikiem, A cztery ze strony przeciwnika i goniec G cztery, czyli właśnie realiz- realizujemy naszą strategię długoterminową, którą jest wymiana e, białopolowego gońca, czyli najsłabszej figury, za jedną z silniejszych rywala. Jest to na tyle istotne, że nawet wstrzymujemy się z wprowadzeniem naszego gońca na najdłuższą przekątną, czyli widzicie, że naprawdę priorytet jest tutaj bardzo istotny. Goniec E dwa, ja, aby nie dać rywalowi tutaj na żadne odejście skoczka, ponieważ spójrzcie, że teraz już związanie zostało przełamane właśnie przez białopolowego gońca, Decyduję się od razu, kiedy tylko mam możliwość, na zbicie gońca, na, skoczka, przepraszam, na F trzy. Rywal go odbija i teraz mamy dwie możliwości tak naprawdę prowadzące do tej samej pozycji. Możemy najpierw zacząć od ruchu goniec G siedem. Ja w partii zacząłem od skoczka na D siedem ze względu na fakt, iż nie chcę dopuścić rywala nigdy do e, przełomów typu E pięć. Dlaczego nie chcę do tego dopuścić? Ponieważ rywal ma parę gońców, a w związku z tym naszym celem powinno być utrzymanie tej pozycji jak najbardziej zamkniętej. Co ciekawe, przynajmniej w centrum, ponieważ jeżeli rywal doszedłby kiedykolwiek do E pięć i potem ten wolny pionek D zacząłby przejść do przodu, to proszę zobaczyć, że wówczas ten goniec białopolowy bardzo mocno by się rozegrał, a nie o to nam w tym wszystkim chodzi. Dlatego po ruchu goniec F cztery, tak aby móc wyjść gońcem na G siedem, nie tracąc przy okazji pionka, bo goniec jest jedynym obrońcą na tej przekątnej, należy zainwestować kolejny, kolejne tempo w, e, w obronę pionka za pomocą hetmana. I to wydaje się bardzo e, niemrawe podejście. Wydaje się, że rywal powinien być w stanie w jakiś sposób wykorzystać e, tę moją taką, wiecie, aż nadto zapobiegawczość, ale co ciekawe, ta pozycja znalazła miejsce w czterdziestu pięciu innych teoretycznych partiach, dlatego widzowie, jest to jak najbardziej możliwa kontynuacja. Rywal zagrał hetman B trzy, dalej stara się stwarzać presję, dlatego ja, zanim jeszcze tego gońca finalnie postawię na G siedem, muszę obronić pionka tak, aby go nie stracić. Roszada i teraz w trzynastym posunięciu finalnie udaje mi się tego gońca wyprowadzić na G siedem. Możecie odetchnąć z ulgą, bo naprawdę trzeba się postarać, żeby w obronie Benonim, w obronie Benoni nie być w stanie tego gońca tutaj postawić, ale trzeba przyznać, że byłem na bardzo dobrej drodze, aby do tego doszło. E, na szczęście, uf, odetchnęliśmy z ulgą, dlatego lecimy dalej. Wesley So atakuje, napiera, ale tak naprawdę wszystkie te groźby zostały przeze mnie odparte i zaraz się może okazać, że to czarne będą dysponowały taką większą siłą bojową, lepszymi planami na przyszłość i jeżeli rywal nie będzie podejmował najlepszych według komputera ruchów, to może się okazać, że to zaraz czarne, czyli w tym przypadku Szparumen, dojdzie do głosu i nawet będzie walczył o przewagę. Rywal wieża F jeden, bardzo logiczny ruch, ustawia wieżę na wprost hetmana i króla, dlatego jeżeli mamy opcję, no to chociaż królem zejdźmy właśnie z tej półotwartej linii. Krótka roszada zrobiona. Z drugiej strony Wesley So stara się mnie e, troszkę ostudzić. Ruch A pięć ma na celu to, aby po posunięciu B pięć nastąpiło en passant, czyli bicie w przelocie, e, przez co ulegnie osłabieniu mój pionek na A sześć. Przykładowo po B pięć, A B, wieża B sześć. Ok, po hetman C dwa mam wieżę F B osiem, atakuje pionka B dwa, rywal atakuje pionka A sześć. Jest to jak najbardziej możliwe i szczerze powiedziawszy, bardzo często w ten sposób gram i jeżeli mógłbym się cofnąć w czasie, to prawdopodobnie zdecydowałbym się na konkretne rozwiązanie właśnie typu B pięć.
Ja natomiast w partii zdecydowałem się na spokojnie podejść do tematu. Stwierdziłem, że moim priorytetem będzie otworzenie najpierw czarnopolowego gońca, przestawienie skoczka. No właśnie, przestawienie skoczka którego? Skoczka z D siedem czy z F sześć? To jest dobre pytanie. Eee, skoczek E pięć jest możliwością. Zaatakujemy białopolowego gońca, jeżeli rywal nie odejdzie, to go zbijemy, psując strukturę pionkową. To wszystko brzmi super. Natomiast ja w partii e, zdecydowałem się na nieco inny pomysł, ponieważ e, zagrałem w partii skoczkiem na E osiem i Aleksiej Szirow powiedział kiedyś takie zdanie, że najcięższe posunięcia to te wykonywane właśnie skoczkiem do tyłu i e, nie to, żebym się tym jakoś, wiecie, kierował przy tym posunięciu, natomiast ideą ruchu skoczek, C, skoczek E osiem jest przestawienie skoczka na C siedem, tak aby ten skoczek jeszcze bardziej pomógł właśnie w tym planie dojścia do ruchu B pięć. Możliwe, że obiektywnie nie było to najlepsze, ponieważ ten skoczek potrzebny byłby na polu C siedem, kiedy rywal miałby pionka na A cztery, ponieważ spójrzcie, że teraz faktycznie B pięć zagrać nie mogę, przykładowo rywal zagra H trzy, to po B pięć po prostu tych figur rywal ma za dużo w obronie przed ruchem B pięć i tutaj faktycznie taki plan ze skoczkiem C siedem i B pięć miałby nieco więcej sensu, bo teraz faktycznie po A B A B ten skoczek na C siedem wnosi bardzo wiele do pozycji. A okazuje się, że jak rywal zagra A pięć, to skoczek E osiem już w sumie niewiele zmienia, poza tym, że otwiera naszego czarnopolowego gońca, ponieważ zobaczcie, że i tak tak naprawdę mogłem zagrać B pięć już przy skoczku na F sześć, także tutaj muszę przyznać i uderzyć się w pierś, że nie, tak, nie doszedłem do tego wniosku w trakcie partii. No ale dobra, było, minęło, skoczek C siedem, nadal pozycja czarnych jest, bym powiedział, przyjemniejsza. Dlaczego? Okej, rywal cały czas posiada przewagę przestrzeni, cały czas posiada parę gońców, niby wszystko powinno być na, na jego, że tak powiem, rękę. Natomiast spójrzcie, że po pierwsze, ten białopolowy goniec, tak samo jak i mój, jest najgorszą figurą, ponieważ pionki nadal są ustawione w centrum po białych polach. E, Okej, słabość na punkcie D sześć istnieje, rywal nawet ją dość mocno atakuje, ale warto tutaj zauważyć, że hetman pięknie broni, a za moment nawet skoczkiem na E pięć uda mi się tę słabość w jakiś sposób przesłonić. Po trzecie, za moment zdolności do atakowania pionkami posiadają lepsze czarne, ponieważ prędzej ja dojdę do ruchu B pięć niż rywal do ruchu E pięć, dlatego rywal, rozumiejąc to, przestawia gońca teraz na przekątną, na której za moment wytworzy się słabość w postaci pionka A sześć. Tak jak wspomniałem wcześniej, w powietrzu już wisi posunięcie B pięć. Dlatego rywal decyduje się na poprawę z, z, z jakiegoś punktu widzenia gońca białopolowego, ustawia go na polu, z którego też nie będzie przeszkadzał zbyt e, za bardzo, dlatego jest to obiektywnie dość dobra decyzja. B pięć, A B, wieża B sześć, czyli coś, co już widzieliśmy, e, i po wieża A dwa, wieża E B osiem. Dlatego mm, tutaj ponownie straciłem tempo na ruch wieża F osiem, który nie był zbyt dokładny, no ale też w niczym mi nie przeszkadzał, także Jako tako cały czas pozycja czarnych jest przyjemniejsza, natomiast dalej trzeba grać bardzo dobre ruchy, bo naprzeciwko nas siedzi e, prawdopodobnie Wesley So. Nastąpiło ze strony rywala goniec G trzy i to jest moment, w którym e, jeszcze zagrałem obiektywnie dobry ruch, ale jeżeli mógłbym teraz się cofnąć w czasie, to szczerze powiedziawszy widzowie, zagrałbym nieco inaczej, ponieważ w partii zagrałem, wydawało mi się bardzo złośliwy ruch i prawdopodobnie to jest złośliwy ruch, goniec D cztery. Idea polega na tym, aby tutaj po prostu tak na chama związać rywala, nie dać mu nigdy ruchu F cztery, skoczek na E dwa wrócić nie może, bo wtedy goniec będzie patrzył na punkt B dwa, którego łącznie będą atakowały aż trzy figury. Natomiast tak bardziej w stylu Benonim, przykładowo teraz po królu H jeden, bo faktycznie tutaj również mogłem w ten sposób zagrać, no to byłoby takie troszkę, wiecie, przeniesienie ciężaru gry na drugą stronę, bo tutaj już na skrzydle hetmańskim udało nam się wiele rzeczy osiągnąć. Doszliśmy do B pięć, zdwoiliśmy się po linii B, zmusiliśmy rywala do pasywnej obrony punktu B dwa, no naprawdę nie mamy powodów do narzekania, ale tutaj jeszcze pełen potencjał nie został wyczerpany, uwierzcie mi, jeszcze jest bardzo daleko do tego, ponieważ ruchem, który powinienem był zagrać, było H pięć. Oczywiście H pięć, wykorzystanie hetmana, który, okej, broni punktu D sześć, ale nadal zerka yy, i bardzo szybko może się przemieścić na skrzydło królewskie. Yy, I teraz groźba H cztery naprawdę jest bardzo, bardzo nieprzyjemna. Rywal prawdopodobnie H trzy, aby na H cztery mieć oczywiście odejście gońcem na H dwa. I tutaj nawet, aby nie dać rywalowi F cztery nigdy zagrać, myślałem o ruchu G pięć. Żeby, wygląda to, to, wygląda to kuriozalnie, bo nie mam białopolowego gońca. Osłabiam wszystkie białe pola, ustawiając pionki po czarnych polach. Ale rywal nie ma jak tego wykorzystać, bo skoczek nie może się ruszyć, ponieważ wisi na B dwa. Goniec jest ustawiony bardzo pasywnie na F jeden, jeżeli ruszy na E dwa, to wisi na F dwa, pionek. Okazuje się, że przeciwnik jest bardzo spętany i aby to wykorzystać w jakiś sposób, to rywal nawet może pokusić się o oddanie pionka, co obiektywnie dla czarnych jest w porządku, ale wyobrażam, wyobrażam sobie scenariusz, w którym rywal faktycznie na małym czasie może tutaj dojść do głosu i ten mój król w przyszłości może być w tarapatach. Natomiast była to bardzo taka ideowa e, kontynuacja, która faktycznie mogłaby sprawić rywalowi problemy. Nie ukrywam, w tym momencie ja wyczerpałem taką swoją prostą bazę posunięć, którą miałem w głowie, którą mogłem, mógłbym zagrać z każdym o każdej porze dnia i nocy i wierzę, że wy również do tego momentu przy odrobinie mojej pomocy właśnie, czy to w tłumaczeniu, czy w pokazywaniu różnych idei, czy wariantów bylibyście w stanie dojść, ale nie ukrywam, że teraz w dwudziestym drugim ruchu już trzeba było się wykazać czymś więcej niż zwykłym e, takim zrozumieniem pozycji, no ale przykro mi bardzo, mamy minus zero przecinek sześć przeciwko Wesley'owi So, nie mamy powodów do narzekania. Zagrałem w partii wieżą z ósemki na B siedem, szczerze powiedziawszy, jeżeli mnie zapytacie po co, Dołączam się do tego pytania, nie pamiętam, po co ten ruch zagrałem i do teraz nie jestem w stanie znaleźć ku temu powodu. Natomiast F trzy ze strony rywala, odpowiedź też nie jest zbyt yy, spektakularna, tak to nazwijmy. Hetman F osiem, może moim celem jest przestawienie na G siedem, może jakiś inny plan, aczkolwiek myślę, że... A, dobra, kurczę. Ty, ja nie pamiętałem, co było w mojej głowie, a teraz patrzę po zapisie, a tutaj była... Tutaj było działo Alechina, moi drodzy. Działo Alechina tutaj było, moi drodzy, <laughs> zamysłem. No, powiem wam szczerze, teraz się zaskoczyłem. Teraz się zaskoczyłem, bo trzeba przyznać, że ten Szparumen coś nie coś w tej głowie ma i to, i to nawet coś tam między tymi uszami pani Bozia dostarczyła. Dobra, hetman na B osiem. O, bardzo, bardzo, bardzo ciekawe podejście do tematu. Rywal gra B trzy. Hmm. Czy nie mogę tego pionka B trzy zdobyć? Byłoby fajnie, no oczywiście, trzy wieże, trzy ciężkie figury atakują, jedna figura rywala broni, ale problem jest taki, że ten właśnie punkt D sześć teraz troszkę cierpi. Jeżeli teraz mógłbym się cofnąć hetmanem na F osiem i być na ruchu, to oczywiście tego pionka bym zbił, ale niestety rywal sprytnie to zauważył i... I jego ideą jest to, aby postawić gońca na C cztery, czyli tą swoją najgorszą figurę, i jego celem będzie to, aby ten goniec w jakiś sposób był takim plastrem łączącym właśnie tego pionka B trzy, czyli swoją jedyną słabość, z całą resztą łańcucha pionowego, który jest dość zdrowy, trzeba przyznać. Zagrałem skoczek E pięć, dostałem F cztery, nieprzyjemny ruch. Okej, przyznaję się do błędu bez bicia, nie było to najlepsze posunięcie w pozycji. Rywal dostaje goniec C cztery, no i nie będę ukrywał, że od tego momentu, gdy przestawiłem tego hetmana na B osiem, co obiektywnie trzeba przyznać nie było zbyt dobre, bo ten hetman był potrzebny w centrum właśnie, aby kontrolować tego różnego rodzaju e, przełomy. No to obiektywnie niestety poza tym, że to ładnie wygląda, to niewiele wnosi do pozycji. I od tego momentu e, tak naprawdę Wesley So zaczyna mocno przeważać, ponieważ dochodzi do posunięcia E pięć. A jeżeli białe dochodzą do posunięcia E pięć i nie rujnuje im się ta pozycja pionków centralnych, to wiedzcie, widzowie, że coś musiało pójść nie tak. Jeżeli rywal jest w stanie dojść do ruchu E pięć i nie spotykają go za to żadne niemiłe konsekwencje, to po prostu coś poszło nie tak. To jest bardzo istotna zasada w Benonim. Nie dopuścić do otworzenia tej pozycji, bo tak jak w tym przypadku na przykład mm, para gońców po prostu chcąc, nie chcąc dojdzie prędzej czy później do głosu. Skoczek B pięć, ok, nie chcę tutaj jeszcze e, tak naprawdę niczego pokazywać, jak zareaguje. Bicie na E pięć tylko byłoby e, można by powiedzieć, oliwą do ognia, bo zaraz tak naprawdę te dwa gońce się rozegrają i tutaj pozycja jest już zupełnie przegrana. Także też zobaczcie, że to nie jest tak łatwo tę pozycję w Benonim utrzymać. To też y, bardzo dużo idei trzeba znać. Okej, te idee są dość łatwe do y, przyswojenia, kiedy macie tutaj tak dobrego nauczyciela, jakim jest Szparumen. Natomiast y, faktycznie, żeby o tym wszystkim zapamiętać i wiedzieć, kiedy bronić, a kiedy atakować, troszkę teorii, troszkę cierpliwości do tego Benoniego trzeba wykazać, ale ja wierzę, że do takiego poziomu dwa czterysta, dwa pięćset jest to wariant, który, za którego pomocą będziecie naprawdę siadali do partii i od niej wstawali z uśmiechem na twarzy. Skoczek B pięć, E sześć. E sześć. Tutaj widać, że już jest problem, już tutaj rywal we mnie wjechał, stworzył sobie naprawdę no, bardzo nieprzyjemny punkt, szczególnie ten punkt E sześć, który, no, z którym walczyć się po prostu nie potrafię i nie mam możliwości, bo trzeba przyznać, że w tym, na tym etapie partii zostałem dość brutalnie ograny. Straciłem pionka, staram się. Okej, w Benonim jest to fajne, że nawet jeżeli komputerek wam powie, że jest plus cztery i pół, to no dobra, w tym <laughs> przypadku może faktycznie ja też bym się podpisał pod tym i jeżeli bym popatrzył obiektywnie, to raczej bym dał coś koło plus cztery plus właśnie cztery i pół, także tutaj komputer ma rację zupełną, zresztą zawsze ma, tylko my czasami nie rozumiemy dlaczego. E, natomiast... E, Natomiast w tym przypadku ten pionek E sześć, on jest warty tyle co, tyle co mój goniec na D cztery przynajmniej, także faktycznie, faktycznie tutaj ta pozycja jest już po prostu przegrana, a jeśli chodzi o gońca, no to nastąpiło goniec E pięć, skoczek E trzy, przestawiam skoczka na D cztery. Cierpię, ale cierpię w aktywny sposób, także kiedy wypstrykam się z tych swoich wszystkich najaktywniejszych posunięć, po prostu będę zmuszony przycisnąć przycisk resign i przejść dalej z uśmiechem na twarzy, ee, rozumiejąc, że nie klęczałem, nie, to było inaczej, że stałem, kiedy inni klęczeli, tak jest, że do kiedy mogłem, atakowałem, a kiedy zabrakło już pary, no to po prostu poddałem. E, król H osiem, E siedem, <laughs> bardzo ten pionek jest bolesny. E, nawet nie pamiętałem, że aż tak tutaj potężnie mnie rywal prze... No, przerobił, przerobił mnie tutaj naprawdę konkretnie, bo jeszcze chwilę temu było wszystko pod kontrolą, a teraz widzimy, że no, że to wszystko legło w gruzach. Bicie niemożliwe ze względu na dorobienie hetmana i mata. Eee, bić tutaj na F sześć za bardzo nie mogłem, ponieważ teraz goniec byłby niebroniony. A po król H osiem pff, rewelacja. Dwie figury pod biciem. Wieża B osiem, bicie, bicie. Ciach, rywal się zasłania. No i tutaj Wesley totalnie mnie Zdominował. No i niestety pierwsza część partii do dwudziestego drugiego ruchu na korzyść Szparumena, druga część partii pod dyktando Wesley'a, a problem w szach, problemem w szachach jest to, że wygrywa nie ten, co popełnił więcej błędów, tylko ten, co popełnił błąd jako ostatni. Jeżeli sumujemy, oczywiście więcej błędów popełnił Szparumen, bezdyskusyjnie, bezapelacyjnie lepszy w tej partii był Wesley So, ale sam fakt, że wytrzymałem w dobrej pozycji tyle ruchów, napawa optymizmem, aczkolwiek ja wierzę, że jestem w stanie już z tymi gościami e, co najmniej grać jak równy z równym, a co najwyżej ich ogrywać jak dziecko. Także trzymajcie kciuki, moi drodzy, miejmy nadzieję, że to nie jest ostatnia seria, ostatni odcinek z serii moich takich ładniejszych partii w Benonim. No i miejmy nadzieję, że na tym Title Tuesday Benoni wróci. Mam nadzieję, że będzie mi dane kiedyś jeszcze ten turniej dla was rozegrać. Także trzymajcie się, szachowa Polsko. Mam nadzieję, że partia się podobała. Jeżeli tak, zostaw koniecznie łapę w górę. Podziel się komentarzem na temat obrony Benoniego, czy jesteś jej zwolennikiem, czy może masz jakieś wątpliwości. I do następnego, cześć i czołem. Bye!